Karol Nawrocki to 42-letni kandydat na prezydenta RP w wyborach 2025, przedstawia swój program wyborczy jako Plan 21. Choć oficjalnie startuje jako kandydat obywatelski, jest popierany przez Prawo i Sprawiedliwość. Jego program koncentruje się na pięciu głównych filarach: dobrobyt, rozwój, normalne państwo, kontrakt podatkowy, bezpieczeństwo. Punkt odnoszący się do dobrobytu przewiduje obniżenie podstawowej składki VAT z 23 do 22%, wprowadzenie zerowego PIT dla rodzin z dwójką i większą liczbą dzieci, a także podniesienie drugiego progu podatkowego do 140 tysięcy złotych i likwidację podatku Belki. Uproszczenie systemu podatkowego dla firm oraz konstytucyjną ochronę przed podatkiem katastralnym i od spadków. Obniżenie rachunków za prąd o 33% poprzez zielone certyfikaty oraz rozwój wydobycia węgla. Stworzenie Centrum Obsługi Pacjenta, które ma usprawnić system rejestracji i skrócić kolejki do lekarzy. Minimalną waloryzację świadczeń emerytalnych o 150 zł oraz podwyżki zawsze przekraczające poziom inflacji. Drugi punkt, nazwany Normalne Państwo. Sprawy Polaków zawsze na pierwszym miejscu i przewiduje: polskie państwo musi dbać przede wszystkim o swoich obywateli. Musi obowiązywać zasada pierwszeństwa dla Polaków w korzystaniu z usług społecznych, służby zdrowia i edukacji. Stop Zielonemu Ładowi. Polska musi wypowiedzieć i zwrócić jego koszty zwykłym Polakom. Bezpieczne dzieciństwo bez ideologii. Zatrzymanie pomysłów zmierzających do łatwej zmiany płci przez dzieci. Nie dla adopcji dzieci przez pary homoseksualne. Nie dla ideologii w szkołach. Dobra edukacja zamiast likwidacji prac domowych, budowa realnych relacji, szkoła bez smartfonów, ochrona dzieci, wsparcie dla rodziców, nauczyciel jako zawód zaufania i szacunku. Wszyscy równi wobec prawa, sądy godne zaufania. Kategoria Bezpieczeństwo programu wyborczego Karola Nawrockiego skupia się na wzmocnieniu bezpieczeństwa narodowego poprzez sprzeciw wobec paktu migracyjnego oraz zwiększenie wydatków na armię do 5% PKB. Zakłada on także rozwój obrony cywilnej oraz modernizację systemu zarządzania kryzysowego w każdej gminie, opartego na Państwowej Straży Pożarnej. Kategoria Rozwój skupia się na inwestycjach infrastrukturalnych, rozwoju gmin i wsparciu polskiego rolnictwa.
Program przewiduje Wielka Czwórka Rozwoju, CPK, Atom, porty, strefy inwestycyjne. Program inwestycji w każdej gminie, nowe drogi, infrastruktura wodna i kanalizacyjna, dostęp do internetu i rozwój sieci, remonty szkół, ścieżki rowerowe. Stop likwidacji polskiego rolnictwa. Nie dla umowy Mercosur, nie dla likwidacji budżetu UE na rolnictwo, nie dla Zielonego Ładu w rolnictwie, nie dla ustawy łańcuchowej, nie dla niekontrolowanego napływu żywności z Ukrainy. Polska ziemia w polskich rękach. Nie dla waluty euro. Zwiększenie dostępności gruntów pod budownictwo oraz państwowe wsparcie kupna pierwszego mieszkania. Funduszu Rozwoju Technologii Przełomowych. Finansowanie na poziomie co najmniej 5 miliardów złotych rocznie przeznaczone na rozwój bezpiecznych technologii przełomowych. Sztuczna inteligencja, komputery kwantowe czy biotechnologia i produkcja leków. Kategoria Podatkowy konkret zakłada obniżka VAT do 22%, niższe i prorodzinne podatki, konstytucyjna ochrona przed podatkiem katastralnym, konstytucyjna gwarancja dziedziczenia bez podatku, ochrona finansów publicznych przed nadużyciami. Karol Nawrocki prezentuje się jako kandydat łączący tradycyjne wartości z nowoczesnym podejściem do wyzwań stojących przed Polską. Jego program ma na celu wzmocnienie suwerenności kraju, poprawę bezpieczeństwa oraz podniesienie jakości życia obywateli. Więcej informacji na temat programu wyborczego Karola Nawrockiego można znaleźć na jego oficjalnej stronie internetowej karolnawrocki2025.pl. Ocenę tej kandydatury oczywiście pozostawiamy Wam. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tych postulatach. Zachęcamy do komentowania i wymieniania się swoimi poglądami, oczywiście z zachowaniem szacunku do pozostałych komentujących, jak i głównych bohaterów filmów. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji kanału, żeby dowiedzieć się więcej.